Dzień dobry, witam serdecznie, kanał Drugoligowiec. Jesteśmy po szóstej kolejce ewinner drugiej ligi. Działo się dużo, a my sobie porozmawiamy o trzech spotkaniach właśnie z tej kolejki. Moimi gośćmi będą komentatorzy SPORTIZE, więc przybliżymy łącznie trzy spotkania, a zaczniemy od tego, które komentowałem i będzie to spotkanie Sokół Ostróda, Stal Rzeszów, na które już teraz serdecznie zapraszam. I już przenosimy się na boisko Sokoła Ostródy, który w tym meczu był postrzegany jako Dawid, który będzie walczył z Goliatem. Tutaj widzimy strzał Rugowskiego na początku meczu. Agresywnie weszli w to spotkanie gospodarze, no bo nie mieli nic do stracenia. Podopieczni trenera Jarosława Kotasa, który to spotkanie obserwował z trybun. Jest to pokłosie czerwonej kartki, jaką otrzymał w poprzednim meczu. Został odesłany na trybuny, no i asystent musiał w tym spotkaniu go zastępować na ławce rezerwowych. No ale to przyjechała przecież Stal, która nie przegrała jeszcze meczu, Stal, która wszystko wygrywa, no i w 9. minucie Danielewicz po dobrym dośrodkowaniu zdobywa bramkę głową, otwiera wynik w Ostródzie. Wszystko zaczęło się dobrze dla gości. Wszystko zaczęło się zgodnie z planem, no i trener Myśliwiec mógł być zadowolony, że po początkowym ataku, po początkowej takiej agresji w grze Sokoła udało się Stalowcom dobrze tutaj rozpocząć to spotkanie. Pokazali, że oni tutaj rządzą. Tutaj mamy też kolejną akcję, po której mogła paść bramka, piłka do Snopczyńskiego, no i kapitalnie broni Rabin. Rabin, najjaśniejszy punkt swojego zespołu, będzie miał wiele okazji w tym sezonie z pewnością Paweł Rabin do tego, aby pokazać swoje umiejętności, no bo tutaj Sokół dalej popełnia błędy w obronie, Sokół dalej jest zespołem, który potrzebuje zgrania, a zgranie, jak widać, po stronie Stali Rzeszów jest na odpowiednim poziomie. Tu widzimy akcję Prokicia, wycofanie do Małeckiego, zabrakło niewiele. Próbował jeszcze aktywny, bardzo dobrze grający w tym spotkaniu Krzysztof Danielewicz, zawodnik przecież z przeszłością w Ekstraklasie, zawodnik, który dopiero co dołączył do Stali Rzeszów, ale można powiedzieć, że jego transfer był bardzo udany, zresztą tak jak transfer Małeckiego czy Poczobuta. Naprawdę wyglądają na bardzo solidne wzmocnienia. Tutaj widzimy strzał Małeckiego. Jest jeszcze przecież Andrea Prokić, ale Andrea Prokić w tym spotkaniu no nie błyszczał, nie może zaliczyć do udanych właśnie tego meczu ten napastnik. No mimo wszystko jest to oczywiście bardzo duże wzmocnienie. Tutaj widzimy bardzo dobry pressing Marczuka, odebrana piłka i już sunie kolejna akcja Stali Rzeszów, po której w głupi sposób fauluje Montero. No i będzie oczywiście jedenastka, nie ma wątpliwości, Albert Różycki. Do karnego podejdzie kapitan zespołu z Rzeszowa, który w przeszłości występował również w Sokole Ostróda. Piotr Głowacki tańczy na linii Rabin, ale Głowacki lewą nogą spokojnie, bardzo pewnie w środek bramki Kopie futbolówkę, no i 2-0 dla gości. Wszystko zgodnie z planem. Przed przerwą jeszcze gospodarze tracą drugiego gola, no to może podciąć skrzydła, bo był ten moment wcześniej, taki etap tego meczu, gdzie właśnie Sokół dosyć odważnie sobie poczynał. Nie wyglądało to naprawdę źle, mogło to się skończyć nawet jakąś akcją konkretną ze strony gospodarzy. Tu widzimy jeszcze końcówkę pierwszej połowy, odebrana piłka zagrana do Skóreckiego, ten dobrze przyjął, obrócił się, zauważył Rugowskiego, który też bardzo dobrze aktywnie pokazał się z przodu, no i świetna interwencja Oleksego ratuje tutaj Stal przed utratą bramki. No i ale to by była chyba z tego meczu najgroźniejsza akcja w ogóle Sokoła. Tutaj na boisku pojawił się Olejarka, kapitalne zagranie do Małeckiego. Ten wykłada jak na tacy do Prokicia, no i tylko Andrea Prokić wie, dlaczego futbolówki nie skierował do bramki. Kapitalna, szybka akcja, to właśnie Stal jest w tym elemencie gry bardzo dobra, jest to charakterystyczna akcja dla Stali. Oni potrafią wszelako atakować, potrafią z kontry, potrafią po ataku pozycyjnym, no a tutaj widzieliśmy dwa podania, w zasadzie trzy i można było strzelić z tego bramkę. No i cały czas Stal kontrolowała przebieg meczu, próbowała ładnych akcji, tak samo jak ta, spójrzmy, Poczobut do Prokicia, ten źle zgrywa do Danielewicza, no i tutaj już z tej akcji nic nie wyniknęło. Jak już wspominałem, to nie był najlepszy występ Prokicia, ale aktywny był Małecki, aktywny był Danielewicz, dobrze pracował Poczobut, no i oczywiście bardzo dobrze zagrała defensywa Stali Rzeszów, która na niewiele pozwoliła, no może poza jeszcze tą akcją, bo to też warte odnotowania jest ze strony Sokoła Ostróda, piłka do Montero, no i ten, który sprokurował karnego, tutaj wykłada bardzo ładnie do Skóreckiego, pole karne, no i Michalski, który wszedł na boisko wcześniej, mógł zdobyć tutaj bramkę, ale strzał został zablokowany, więc Sokół próbował ambitnie, Sokół nie miał nic do stracenia, no ale tu Stal bez wątpienia była lepsza. Tutaj mamy trzecią bramkę, wrzutka Poczobuta po rzucie rożnym, no i Łukasz Góra ładnym takim technicznym strzałem z głowy podwyższa prowadzenie gości na 3-0, 75 minuta. No i po tej bramce totalnie jakby zeszła wiara zawodników trenera Kotasa, że coś tutaj jeszcze można ugrać. Dalej próbowała Stal, tutaj niecelny strzał Olejarki. No i ostatnia akcja tego meczu warta odnotowania to strzał Małeckiego, po którym piłka uderzyła w poprzeczkę. Niemniej jednak Stal pewnie wygrywa w Ostródzie 3-0 i to by było na tyle. No i witam jeszcze raz, jest ze mną Tadeusz Danisz. Cześć Tadek.
Witam, cześć, cześć.
Jeszcze zanim przejdziemy do meczu, który komentował na SPORTIZE oczywiście Tadek, czyli KKS z Wisłą Puławy, no to przelecimy może sobie szybciutko, Tadziu, po wynikach, które do tej pory się odbyły, właśnie mecze, tak, które już się rozegrały. I może tak, po dosłownie dwa zdania na temat meczu Pogoń, Grodzisk, Ruch Chorzów 1-1. No tutaj starcie Beniaminków.
No właśnie, chyba starcie Beniaminków, ale chyba wszyscy wskazywali tak delikatnie na Ruch, albo może nawet bezdelikatnie. W każdym razie no, niespodzianka chyba jednak jest, tak to trzeba określić, bo Ruch traci punkty po raz drugi w ostatnich dwóch tygodniach, ale trzeba podkreślić bardzo dobrą grę gospodarzy, bo to jednak zasłużony remis i dobra gra Pogoni Grodzisk Mazowiecki.
Jedziemy dalej. Chojniczanka Znicz Pruszków. Tutaj będziemy też ten mecz omawiać z Pawłem Kruszem, więc idziemy dalej szybciutko. Garbarnia Kraków 6-1, kanonada bramek, Śląsk 2, Wrocław przegrywa w Krakowie. No myślę, że taka no, niespodziewany wynik, no bo raz Garbarnia wcale jakby super nie grała do tej pory, jeżeli chodzi o wyniki właśnie Garbarni, tak tutaj no Śląsk jest zespołem, który potrafi się postawić, no i 6-1 dostał w Krakowie.
No właśnie, pewnie to zwycięstwo każdy by jeszcze brał pod uwagę, bo to jednak rezerwy i gdzieś tam nie do końca wiemy, jak to wszystko we Wrocławiu wygląda, ale rozmiary zwycięstwa to już na pewno są sensacją, ale też cztery bramki właściwie w samej końcówce, więc to trochę może w jakiś sposób rzutuje na ten ostateczny wynik, ale mimo wszystko to jest bardzo duża niespodzianka, te końcowe rozstrzygnięcie.
2-0 GKS Bełchatów z Pogonią Siedlce u siebie, no i Bełchatowianie chyba powoli łapią wiatr w żagle.
No tak, odrabiali punkty minusowe tak naprawdę na początku sezonu. Gdyby dzisiaj im dodać te punkty, gdyby startowali z zera, to są właściwie w okolicach strefy barażowej, ale walczącej o awans. No i to jest chyba sam ten fakt mówi najlepiej o tym, jak GKS Bełchatów gra w tym sezonie. No i wielkie brawa dla drużyny trenera Rachwała.
A zaczęliśmy w ogóle tą kolejkę w Suwałkach. Wigry w bardzo ciekawym spotkaniu wygrały ostatecznie z Radunią Stężyca. No świetne spotkanie, wszystkie skróty możemy zobaczyć na SPORTIZE. Tutaj Maciek Szcześniewski komentował to spotkanie. Było sporo emocji, no i ostatecznie drużyna trenera Szulczka wygrała.
Tak jest, no, czekaliśmy właściwie na taki dobry mecz, być może takie przełamanie, być może takie nowe otwarcie Wigier w tym sezonie. Być może to jest ten mecz, ale też trzeba pochwalić Radunię. Ja tak trochę krytycznie patrzę, bo trochę więcej oczekiwałem od Beniaminka w tym sezonie. Na własnym terenie spisują się dobrze, tym razem w Suwałkach też dobrze się spisali, no ale cały czas bez tych punktów wyjazdowych.
Rzut oka jeszcze na tabelę, na szczycie oczywiście Stal Rzeszów, 6 meczów wygranych, nie ma końca passa drużyny trenera Myśliwca, na samym dnie Sokół Ostróda, tu raczej bez niespodzianek, ale niespodzianką jest z pewnością Motor, tak? Na miejscu 11 rozmawiamy przed meczem, który się odbędzie dzisiaj, czyli Olimpia Elbląg, Motor Lublin, no Motor w tym momencie na miejscu 11, nisko również Hutnik Kraków i wysoko Ruch Chorzów, bo na miejscu trzecim.
Dokładnie, zobaczymy, jak się to jeszcze po dzisiejszym meczu poukłada, ale na pewno też ciężki mecz, bo na Olimpii Elbląg to łatwo się w tym sezonie grać nie będzie.
Dokładnie tak. Zobaczymy, jak będzie w Elblągu. No to cóż, przejdźmy może do twojego spotkania. Działo się sporo. Jakie były przypuszczenia przed spotkaniem? No i oczywiście poopowiadaj nam trochę, co tam twoim okiem komentatora widziałeś, jak to spotkanie przebiegało.
No, oczekiwania co do tego meczu, szczerze powiedziawszy, miałem takie ambiwalentne. Do końca nie wiedziałem sam, czego mogę się spodziewać, bo i jedni, i drudzy mieli w tym sezonie dobre momenty, ale też i słabsze. No, trochę chyba więcej oczekujemy tak naprawdę od zespołu KKS-u Kalisz, aniżeli od Wisły. Raz, że Wisła to Beniaminek, dwa, że trochę w innym etapie, jeżeli chodzi o budowanie tej drużyny, no ale mimo wszystko też w samych Puławach mówią, że oni chcą powalczyć o być może nawet o szóstkę, być może w jakiś sposób o awans, bo z szóstego miejsca też można awansować, co pokazały ostatnie lata, więc trochę w Puławach też trochę te apetyty zaostrzają sami chyba włodarze klubu, sami przedstawiciele tej ekipy przed sezonem, tak przynajmniej bynajmniej było, więc na pewno ta Wisła Puławy robi dobre wrażenie. Też skład personalny, patrząc na tą drużynę, patrząc na trenera Mariusza Pawlaka, który tak naprawdę miał już w przeszłości robił awanse, więc to też na pewno pokazuje, że to jest zespół, który gdzieś tam być może w niedalekiej przyszłości, być może w trochę dalszej będzie tą ekipą, która w drugiej lidze może liczyć się w walce o awans. KKS Kalisz tak naprawdę przed tym spotkaniem cały czas za dużo o tej drużynie nie szło powiedzieć, bo ona wygrywała, miała zwycięstwa za sobą, ale dwa ostatnie mecze, dwie porażki bez zdobytej bramki, to chyba trochę sami kibice w Kaliszu, ja osobiście też, bo oglądałem te mecze, komentowałem wcześniejsze spotkania, również troszeczkę więcej oczekiwałem po tej drużynie w tych pierwszych spotkaniach. Te dwa ostatnie mecze trochę właśnie w jakiś sposób pokazały, gdzie miejsce Kaliszan jest, bo przegrana z Radunią na wyjeździe, przegrana ze Stalą Rzeszów, no być może niektórzy kibice nie spodziewali się nawet punktów w tych spotkaniach, no ale jednak Kaliszanie grali w barażach w poprzednim sezonie, jednak gdzieś chyba wszyscy liczyli, że przynajmniej jakieś punkty uda się uciłać w tych potyczkach. Wiadomo, to jest jeszcze początek sezonu, niekoniecznie robi się awans na meczach z bezpośrednimi rywalami, trzeba wygrywać te mecze z potencjalnie słabszymi ekipami, no i być może w Kaliszu też tak do tego podchodzą, chociaż wiadomo, że w każdym meczu chcą grać o 3 punkty. Też pamiętam takie wypowiedzi trenera Ryszarda Wieczorka właściwie sprzed sezonu, po pierwszych meczach, także po meczu w Stężycy, że cały czas ta rywalizacja, ta konkurencja w zespole jest za mała. Tutaj jeszcze przydają się wzmocnienia, tutaj jeszcze potrzebny jest ktoś, kto wzmocni tą rywalizację i kto jeszcze zasili tą drużynę. No to z pewnością takie trochę słowa i apele jednocześnie do władz klubu, tak, bo jeszcze mamy te okienko transferowe, jeszcze można kogoś pozyskać, więc chyba trochę trener Ryszard Wieczorek chciał w ten sposób pobudzić być może włodarzy do działania, ale tam jednak patrząc na to z drugiej strony, tam jest mocna kadra, tam jest kilku zawodników doświadczonych na ławce rezerwowych, bo oprócz tej jedenastki są zawodnicy wchodzący, jest Majewski, jest Kędzia, są zawodnicy, którzy gdzieś tam mogą zawsze w każdej chwili wejść do gry.
Ale z drugiej strony, wejdę ci słowo, nie ma Gordillo, robił różnicę, ale jest Giel.
Tak.
Także tutaj napastnik naprawdę bardzo ciekawy. Ja dla Pewnie nie wiecie, ale Tadek pracuje w radiu, więc on by mógł tak 2 godziny cały czas non-stop na speedzie gadać i gadać i gadać o wszystkim.
Tak.
Także tutaj wstęp Tadek już nam zrobił. Ja niestety trochę muszę przygonić czasowo, więc przechodzimy szybciutko już do meczu. On się rozpoczął no tak ciekawie dosyć, tak? No nie było to tempo może strasznie wolne, ale działo się na boisku. Jednak KKS pierwszy strzelił gola.
Tak jest, no trochę ja tak przygotowując się do tej rozmowy też przeglądałem te statystyki z tego sezonu, bo to pamięć jest ulotna, czasami warto sobie coś sprawdzić i tak dalej, więc patrzyłem na to, w których minutach Kaliszanie zdobywają te bramki, bo coś miałem tak w głowie, coś mi świtało, że ten początek to oni mają bardzo taki trochę, może nie asekurancki, może to wynika z czegoś zupełnie innego, ale w każdym razie no te pierwsze minuty raczej bywają takie, no nie powiedziałbym, że nudne, ale na początku długo wchodzą w ten mecz Kaliszanie i podobnie było w tym spotkaniu. Trochę potrzebowali, tam były 2-3 strzały tak naprawdę w pierwszych 20-30 minutach, ale to nie były żadne klarowne takie sytuacje. Tam musiał się wykazać i Piotr Owczarzek i generalnie coś było do pracy w defensywie gości, ale to nie były w żadnej sytuacji jakieś klarowne sytuacje. Dopiero pod koniec pierwszej połowy i to jest właśnie ten moment, w którym Kaliszanie coś zaczynają robić, gdy już wiedzą, że chyba muszą zejść do szatni, za chwilę może być bura od trenera za pierwszą połowę, no to chyba tam zaczyna się coś dziać na tym boisku w wykonaniu Kaliszan i tak było tym razem również. Dobra akcja lewą stroną podprowadzenie, no i zdobyta bramka na 1-0 po tym całym zamieszaniu.
Wysokiński, 43 minuta.
Dokładnie, dokładnie, więc to wszystko spowodowało, że Kaliszanie ostatecznie zeszli na przerwę z prowadzeniem 1-0 i tak jak mówię, to jest trzecia bramka zdobyta w tym sezonie w samych końcowych minutach, bo wcześniej również dwie bramki zdobyte już bądź to w doliczonym czasie pierwszej połowy, bądź w 43 bodajże jedna też bramka, więc coś w tym jest, że długo się rozkręcają na pewno Kaliszanie i
Ale z drugiej strony Wisła grała nieźle.
tak, no ja troszeczkę może też więcej się spodziewałem, bo tak jak mówię, te odczucia, jeżeli chodzi o Wisłę, miałem takie całkiem pozytywne. Tam jest kilku doświadczonych zawodników. Ten poprzedni mecz z Chojniczanką również na własnym terenie to pokazał, że ta drużyna może gdzieś stawiać czoła najlepszym w tej lidze. No, tych czystych sytuacji takich tak naprawdę w tej pierwszej połowie, nawet tak trochę już przechodząc do drugiej, nie było. Jest tam Paluchowski, jest Drozdowicz, są zawodnicy, którzy potrafią grać, potrafią w takich trudnych meczach, gdy to doświadczenie również jest im potrzebne, no to potrafią na pewno ci zawodnicy wiele wnosić do gry. Tego tak naprawdę nie było, nie było takich czystych, klarownych sytuacji, no ale to też jest poziom ewinner drugiej ligi, więc to też nie możemy oczekiwać, że tu będzie akcja za akcję w jedną bądź też w drugą stronę, więc tej walki jest najwięcej zdecydowanie i tak to...
Niemniej jednak Kondracki wyrównał. 1-1, 59.
Tak.
minuta. Więc tutaj jakby no, gra Wisły w końcu doprowadziła do tego remisu. Wydaje mi się, że był to dosyć otwarty mecz, nie było tam mocnego murowania bramki. No a potem rzut karny dla gospodarzy, Borecki 62. Także tutaj 2-1 dla gospodarzy i potem przecież był karny też i dla gości, tak?
Tak, szybko się podziało właściwie w tych minutach pomiędzy bramką na 1-1 a 2-1, no to właściwie była kolejna sytuacja, tak? I później faul w polu karnym i jedenastka i prowadzenie ponownie gospodarza, ale tak jak mówisz, no, patrzymy trochę na ten mecz przez pryzmat końcowego wyniku. W końcówce właściwie wszystko się to mogło odmienić, bo przy stanie 2-1 goście mają rzut karny, no i ten, który strzela nieraz w takich trudnych sytuacjach, beznadziejnych czasem można powiedzieć, czyli Paluchowski, to trafia w słupek w tej najłatwiejszej sytuacji, można powiedzieć, czyli w rzucie karnym.
Mhm.
On tego nie wykorzystuje, no i tak się to układa w końcówce, tak, że nie wykorzystują rzutu karnego goście, idzie jeszcze w doliczonym czasie gry właściwie kontra, tak to można powiedzieć, wyłożenie piłki jak na tacy Gielowi, no tu już właściwie nie tylko, tak, tu już nie tylko Giel nie miałby pewnie problemów z tą sytuacją, ale nawet my byśmy, gdyby stanęli na boisku w tym miejscu, no to pewnie byśmy dołożyli tą nogę, ale to po prostu umiejętność także, tak.
Bardzo ładna akcja, tak? Mhm. Trzecia bramka Giela. Wejdę ci słowo, trzecia bramka Giela już.
Dokładnie, trzeba też mu oddać, że potrafi umieć znaleźć się w odpowiednim momencie, w odpowiednim miejscu na boisku, no i bramka, która jakby zamknęła to spotkanie, no bo zresztą to tak jak mówię, doliczony czas gry, więc to jakby nie było już żadnych możliwości, żeby nawet goście odrobili, ale w przekroju tego spotkania, jak patrzymy nawet na drużynę gości, no to trzeba podkreślić, że ten rzut karny na 2-2 to był taki moment, w którym mogło się to wszystko odwrócić.
Mhm.
Przy remisie, no kto wie, czy jeszcze któraś z drużyn by nie przechyliła szali tego zwycięstwa na własną stronę.
Mhm. Podsumowując KKS 6 meczów, 8 bramek zdobytych, 6 straconych, 10 punktów, czyli czwarte miejsce teraz, no i 13. miejsce. Wisła Puławy, 9 bramek strzelonych, 12 straconych, no i 7 punktów, także to tylko 3 punkty, to nie ma na razie dużych różnic punktowych. No i słowem podsumowania, KKS wygrywa zasłużenie według ciebie?
Taki mecz ze wskazaniem na gospodarzy, tak, to na pewno, bo jednak w tej drugiej połowie mieli też więcej sytuacji, w pierwszej te sytuacje, mimo że nie były klarowne, to jednak były po stronie gospodarzy, więc jednak gdyby miał przeliczyć szale, to na stronę gospodarzy, gdybyśmy my mieli o tym decydować.
Okej.
Tak jest, mówisz jeszcze o tej tabeli, wejdę w to słowo, dwie drużyny przed tym meczem sąsiadowały, to też pokazuje, jak ta tabela jest ściśnięta, jesteśmy tak naprawdę na początkowej fazie sezonu, więc to też jakby jest dość oczywiste.
Mhm.
Przed tym meczem sąsiadowały ze sobą, po tej wygranej Kaliszanie są właściwie za najlepszą trójką i z pewnością mogą śmiało cały czas mówić o tych ambicjach walki o bezpośredni awans. Natomiast Wisła Puławy tuż na te miejsce w strefie spadkowej, tak? Bo teraz już gdzieś może patrzeć też w dół, musi patrzeć też w dół. No to pokazuje też, jak ten mecz był ważny dla układów tabeli, dla tego środka, bo i jedni, i drudzy gdzieś tam pewnie chcieli odskoczyć rywalowi.
Ale jeszcze spokojnie, dużo czasu jest, tak?
Tak, tutaj jeszcze.
Na razie widzimy Giel Giel, mówię, 3 bramki, Paluchowski też z drugiej strony 3 bramki, Bartosiak z Wisły 2, Borecki z KKS-u 2, także tutaj są tacy zawodnicy, którzy idą łeb w łeb, emocje się zapowiadają na pewno dalej, ale właśnie podsumowując, KKS wygrywa u siebie powiedzmy dosyć pewnie po niezłym meczu, który właśnie Tadek nam skomentował i teraz poopowiadał o tym meczu i bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
No i witam przy kolejnym meczu Chojniczanka Chojnice Znicz Pruszków. Jest ze mną komentator tego spotkania ze SPORTIZE oczywiście, Paweł Krusz. Siemanko, Paweł.
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Okej, no to słowo wstępu co do meczu. Chojniczanka faworyt ligi, Znicz raczej outsider. Jakie były przypuszczenia przed tym meczem?
Tak jak mówisz, faworyt i raczej outsider Chojniczanka tutaj, można było powiedzieć, przed meczem wydawało się, że jest skazana na zwycięstwo. Pierwsze dwa ligowe spotkania to jest 4-0 z Ostródą, 5-1 ze Zniczem, nie ze Zniczem oczywiście, tylko z zespołem Raduni, z Beniaminkiem. No i wydawało się, że tutaj będzie raczej jednostronnie. Wydawało się, że jeszcze biorąc pod uwagę te wzmocnienia, Wolsztyński, Mazek, że tutaj po prostu Chojniczanka powinna na swoim stadionie wyjść i wygrać, zgarnąć 3 punkty Zniczy, chociaż raczej na początku w tej roli powiedzmy czarnego konia, raczej tego, kto tutaj był bardziej na straconej pozycji. Ostatnie dwie kolejki raczej oczywiście bez porażki, zwycięstwo na Garbarni, potem remis u siebie z Beniaminkiem, tak więc też wydaje się, że nie byli w najgorszej formie, chociaż trener Mariusz Misiura musiał sobie radzić bez Igora Lewczuka. No a wiadomo, że jest to bardzo ważna postać, obecny mistrz Polski, bo przecież przechodził z Legii Warszawa. Tak więc było widać ten ubytek w defensywie, szczególnie w pierwszej połowie, no ale to sobie za chwilę wszystko zobaczymy.
I już jesteśmy przy skrócie tego spotkania. Widzimy tutaj kapitalne uderzenie z dalszej odległości, no i kapitalna, jeszcze lepsza chyba parada bramkarza.
Tak, Jan Jurczak w ogóle grał świetny mecz. Od początku do końca Olszewski próbował z dystansu, prawy wahadłowy, w ogóle dobre spotkanie też w jego wykonaniu. Miał też dobrą próbę dośrodkowania przy strzale Wolsztyńskiego, ale to za chwilę zobaczymy. Tutaj też groźna sytuacja Znicza, który w pierwszej połowie głównie właśnie po stałych fragmentach stwarzał sobie okazję, raczej z gry szło im bardzo ciężko.
No i kolejna akcja Chojniczanki, coraz groźniejsze te ataki podopiecznych trenera Kafarskiego.
Tak jest, przebił się tutaj prawą stroną Wolsztyński, który swoją drogą grał bardzo dobre spotkanie. Gdyby była troszkę Chojniczanka skuteczniejsza i Wolsztyński, to można by powiedzieć, że naprawdę świetnie zagrał. No tutaj widzieliśmy, że Skrzypczak tylko dostawia głowę i wciąż ta jego dyspozycja strzelecka jest na bardzo wysokim poziomie, tak więc ci drugoligowi obrońcy będą się musieli Skrzypczaka bać także w kolejnych spotkaniach.
Tutaj kolejna.
Zaczęło się tak, jak być powinno, tak? Tutaj kolejna akcja właśnie.
Tak, tak. No i tutaj to jest minutę po pierwszej bramce. Szymon Skrzypczak ma dwie opcje, albo kończyć, albo podawać do Pląskowskiego, dobrze ustawionego, ale ostatecznie ni to strzał, ni to podanie. No i właśnie no mogło się to zakończyć bardzo dobrze dla Chojniczanki po 2 minutach, w 2 minuty właściwie zdobyć dwie bramki, no i pierwsza połowa byłaby bardzo okazała.
Ostatnia bardzo dobra sytuacja jeszcze, tak?
Tutaj też,
Przed końcem. Nie, to jest 27 minuta.
tak, tutaj no można powiedzieć, że niektórzy widzieli karnego, niektórzy nie. No tutaj już pozostawiamy tą decyzję do analizy sędziom. Tutaj świetna sytuacja, to jest właśnie Łukasz Wolsztyński i wrzutka prawego wahadłowego, o którym wcześniej wspominałem. Stuprocentowa sytuacja, zawodnik z przeszłością ekstraklasową powinien to po prostu strzelać, wykończyć i tutaj powinno być już 2-0, a wcześniej jeszcze niewykorzystana setka, więc już chyba 3 tutaj powinno być. No ale jak widać, po prostu byli nieskuteczni piłkarze Chojniczanki.
No a Znicz się odgryzał. 67 minuta i akcja przyjezdnych.
Tak jest. Tutaj widzimy wrzutka na bliższy słupek, na 5. metr, zostawiony, tak jest, zostawiony totalnie Bochenek.
Marcin Bochenek.
Chojniczanka przestała totalnie grać od 60. minuty, jakby się panowie zamienili totalnie koszulkami, bo po pierwszej połowie to nic tutaj nie zwiastowało tego, że Znicz będzie strzelał bramki, że będzie odrabiał straty. No ale Chojniczanka totalnie się wyłączyła, jakby pomyśleli sobie, że skoro wygrywaliśmy domowe nasze mecze takimi wynikami, to teraz nie może być gorzej, a proszę bardzo, takie błędy zaczęli oni robić w defensywie. Tutaj Gabrych próbował, świetna interwencja, chociaż jest z tego rzut rożny i za chwilę mogę tylko zapowiedzieć, że będzie się tutaj działo bardzo ciekawie. Zobaczmy, że wrzutka w identyczne miejsce praktycznie co przy pierwszej bramce, też na krótki słupek, 5. metr przedłuża głową Kaliniec, zdobywa bramkę Gabrych, który jest, można powiedzieć, takim jokerem, bo to jest jego drugi mecz w sezonie, drugi raz wchodzi z ławki i drugi raz zdobywa gola.
Mhm.
Wcześniej zrobił to w pierwszej kolejce z Motorem, no aczkolwiek było to tylko na otarcie łez, bo przegrali 4-1, teraz ta bramka, jak się okazuje, daje 3 punkty.
Tutaj katastrofa.
Tak, no właśnie tak to potem wyglądało, jeżeli chodzi o Chojniczankę. Tutaj właśnie Gabrych miał okazję, żeby zamknąć to spotkanie na 3-1.
Słupek.
Ostatecznie się nie udało.
Można to podsumować mianem niespodzianki, Paweł?
Tak, na pewno była to niespodzianka. Zdecydowanie trzeba powiedzieć, że Chojniczanka straciła w tym meczu 3 punkty na własne życzenie. Tutaj oczywiście mieliśmy krótki skrót, około 3-minutowy, ale dało naprawdę, jeżeli ktoś by chciał tak powiedzmy głębiej też zobaczyć ten mecz cały, to Może zauważyć, że tych sytuacji było dużo więcej też w tej pierwszej połowie. Tam próbował oprócz Wolsztyńskiego, Skrzypczaka jeszcze Mazek miał okazję. No naprawdę tam powinno po prostu wpaść przynajmniej 2-3 gole. No i po prostu zamknąć ten mecz Chojniczanka powinna w pierwszej połowie. Tak się nie stało. Znicz wykorzystał wszystko, co miał w drugiej połowie. Dosłownie byli nieskazitelni, byli bezbłędni w szesnastce rywala. Zdobywają 3 punkty. No i też tak myślę, że podsumowaniem może być wypowiedź Tomasza Kamfarskiego po meczu, trenera Chojniczanki, że przede wszystkim jest zawiedziony wynikiem, to raz, a dwa reakcją swoich piłkarzy na stracone bramki, no bo ta reakcja była praktycznie żadna, znikoma, po prostu dali sobie wbić te dwie bramki dziecinnie, prosty sposób, no i dlatego przegrali.
Myślę, że ten mecz da po prostu nauczkę Chojniczance, że po każdej porażce nie to, że człowiek przegrywa i głowa w dół, nie. Trzeba czegoś się nauczyć i dobra nauka dla Chojnic, że tutaj nic nie przyjdzie łatwo im w tej lidze, a po prostu niewykorzystane sytuacje się mszczą. Dzięki, Paweł, za dzisiaj. Kłaniamy się nisko. To był kolejny odcinek na <laughs> Drugoligowcu, tak?
Dziękuję bardzo.
Na kanale Drugoligowiec po meczu. Dziękuję bardzo. Kłaniamy się.
Dzięki, do usłyszenia.